Gospel dla zabieganych.
Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a wszystko ponad to pochodzi od złego. To bardzo ważne zdanie, bo trzeba się opowiedzieć za Jezusem. Albo idę za Nim na 100%, albo oddaję Mu siebie całego, albo gdzieś ciągle szukam tylko swoich dróg i błądzę w moim życiu. Błogosławiona Sancja powiedziała kiedyś takie piękne słowa, że jeśli oddać się Panu Bogu, to tylko na przepadłe. Dzisiaj sobota, tak jakoś mocniej patrzymy na Maryję, a my wiemy, że najpiękniejszym słowem, które wypowiedziała w swoim życiu, było właśnie słowo fiat. Tak, zgadzam się, niech mi się stanie według słowa Twego, Panie. Dlatego chcemy to tak dzisiaj jakoś mocniej przyjąć do swojego życia i chcemy wypowiadać to tak w stosunku do Pana Boga. Chcemy prosić Go, żeby to Jego wola wypełniała się u nas w sercu i w tej codzienności, którą mamy. Ona nie zawsze bywa łatwa, często jest trudna i niezrozumiała, ale właśnie, kiedy odpowiemy takie mocne tak, kiedy Panu Bogu zawierzymy, to możemy być pewni, że wszystko będzie tak, jak trzeba, bo Bóg wie, jaki plan na nasze życie jest najlepszy. Dlatego niech nasza mowa będzie tak, tak, zawsze tak dla Jezusa, na wzór Maryi, na wzór tej, która wypowiadając słowo fiat, przyjęła do swojego serca Jezusa i do końca swojego życia w tym sercu Go nosiła.
Gospel dla zabieganych. Chwila z Ewangelią.